Jako wicelider jechaliście z pewnością do Gniezna po zwycięstwo, po komplet punktów, chociaż trzeba przyznać, że w minionym sezonie oba mecze zakończyły się porażkami drużyny Constractu. W tym sezonie jednak drużyna Mieszka na początku zagrała nieco słabiej, wy przyjechaliście po dwóch wygranych. Czy jest pan zawiedziony tym wynikiem?
To znaczy wiedziałem, że drużyna Mieszka będzie bardzo groźna, że wiedziałem, że te dwa pierwsze mecze im po prostu nie wyszły. Byłem pewien, że będą tu równe zawody i uważam, że zasłużony był remis. Taki jest sport, dzisiaj przegraliśmy, gramy dalej i trudno, jedziemy z tym, zobaczymy, co będzie dalej.
No właśnie, mimo obejmowania prowadzenia przez zawodników gospodarzy, by bardzo szybko potrafiliście doprowadzić do remisów. 3 sekundy przed zakończeniem meczu bramka zdobyta przez Mariusza Sawickiego, no to już zabrakło czasu, żeby wyrównać.
Dokładnie, no gdzieś jednak drużyna z Gniezna jest dużo bardziej doświadczona i na koniec nas upokorzyła, musimy się podnieść i grać dalej.
Znakomity początek w wykonaniu Constractu w tym sezonie. Jakie założenia, jakie cele na te rozgrywki?
No i skupiamy się na każdym kolejnym meczu, a na koniec ligi odwrócimy się za siebie i zobaczymy, co z tego wyszło.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.